Cześć, siemanko, z tej strony EmOrX, a dzisiaj kolejny odcinek z Brawl Stars na kanale i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam ym, kolekcję moich skinów y, w Brawl Stars. Y, I odbierałem sobie tylko dwieście gemów poza odcinkiem, bo to naprawdę nie ma co z tego trafić. Y, więc tak, dlatego tą nagrodę nie, nie odbierałem na odcinku. Ale za to wbiłem dużą skrzynkę za dwudziesty trzeci level w karnecie, więc sobie ją otwieramy teraz. Przedmioty, może coś będzie. osiem punktów mocy do Emz, no i nic nie będzie. jedenaście do Byrona i do Gina piętnaście. Dobra. Nic nie ma, trudno. O Jezu, <laughs> już wystawiłem na początku niechcący skina. Yy, dajcie znać też, czy chcecie zobaczyć moją kolekcję emotek. Mm, bo jakoś bym to załatwił, z kimś bym pograł. Yy, to bym wam pokazał. No i dobra, zaczynamy może od samego dołu. Dobra, Colette nie mam żadnego skina, niedawno odblokowałem. Do Lu nie mam żadnego, do Byrona nie mam żadnego. Do Max chciałem kupić sobie G T Max, ale, ale yy, zrezygnowałem, bo tak naprawdę tylko zmarnuję gemy. Do Byrona też nie mam żadnych. Do B mam Biedronkę. Yy, więc tak. Później sobie wybiorę jakiegoś skina i zagram nim na koniec. Do Bibi nie mam żadnego. Do Penny mam ten skin świąteczny. A na gorszym koncie mam jeszcze wielkanocny skin do Penny. Króliczek. Do Rose nie mam. Do Poco nie mam. Nie mam do Tika, nie mam do Majka. Do Broka yy, mam pewnego skina, ale to wam opowiem w kolejnym odcinku z Brawl Stars, co kupiłem ostatnio do Broka na gorszym koncie. No i do Broka mam tylko ten skin, yy, który był za darmo na święta. Do Surge'a nie mam żadnego. Yy, do Kruka nie mam żadnego. Do pana P mam agenta P. No. Mało tych skinów. Myślałem, że mam więcej. Yy, Pam nie mam. O, do Barleya są. Yy, czerwony czarodziej Barley. No, tego nie mam. I złoty Barley. <laughs> Tylko nie ten za monety. No i zwykły. Do Bo nie mam. Do Colta mam dwa. Mianowicie Rockman Colt i Banita Colt. Do ośmiobita mam ośmiobitowiec klasyczny.
Eee, do Gale'a nic nie mam, do Kiełka mam. Tropikalny kiełek. No, on za trzydzieści gemów. Ja kiedyś myślałem, że on jest za sto pięćdziesiąt. Więc trochę beka, ale dobra, trudno. Frank nie mam. Tylko zauważyliście, że Frank się po tej aktualizacji z kosmosu zaczął się uśmiechać? Bo wcześniej był taki smutny, pokrzywiony, a teraz yy, się cieszy. Dobra, Jackie. Mam budowlaniec. To jest fajny skin. Yy, dobra, Karl nie mam. Niedawno ulepszaliśmy go na dziewiątą moc dwa dni temu, dlatego jak nie widzieliście odcinka, to, to zapraszam serdecznie. Yy, Elru do Primo mam. Ze skinów do El Primo. Możliwe, że pojawi się odcinek z kolekcji moich emotek, ale to nie wiem jeszcze. Dobra, do Ems mam studentkę ze Star Pointsy. Do Jessie mam tego Red Dragon darmowego. Do Bulla mam dużo skinów. Tutaj jest zwykły, tutaj jest Viking Bull za osiemdziesiąt gemów. Futbolista Bull za osiemdziesiąt gemów i on już jest niedostępny, czyli mam archiwalnego skina, którego już nigdy nie będzie w sklepie, dlatego fajnie. Pomocnik Bull ze Star Pointsy. No i darmowy skin do Bulla z okazji dziesięciu lat Supercella. Do Nity mam Pandę Nitę. Ojej, sorka. Chciałem kiedyś mieć Shibę, ale nie wyszło. I to jest mój jeden z najdroższych skinów, dwóch. Skin do Mortisa, którego też już nie można mieć w sklepie. Nigdy. On jest archiwalny i no, dlatego mam fryzjera. On był... Nie, rock'n'rollowy. Okej. Okay. Piperka różowa. Też nie wiem, czemu ją kupiłem. Rico jest... Właśnie, i to jest mój drugi najdroższy skin do Rico, popcornowy. Za sto pięćdziesiąt gemów. I ten darmowy, który był rok temu na święta. Ricoszet. Shelly, P S G Shelly. Nie wygrałem tego wyzwania, tylko kupiłem za osiemdziesiąt gemów, bo pojawiła się w sklepie, ale to już z rok ją mam. Chociaż nie, nawet nie jest w grze rok. No, z kilka tam miesięcy. I rozbójniczka Shelly to był mój pierwszy skin w Brawl Stars. Chociaż myślę, że w większości też. Do Gina niedawno, to jest mój najnowszy skin na tym koncie, jaki kupiłem, to jest Gin piracki. Więc tak, bardzo mi się podoba. Dlatego go kupiłem, teraz zbieram na karnet. Do Daryla, mam pierożkowego Daryla i właśnie yy, to jest przebranie z okazji chińskiego Nowego Roku, tylko dwa tysiące dziewiętnastego. I teraz zostało bodajże piętnaście dni, jak to nagrywam, na kupienie jego, a później już nigdy się nie pojawi. Dlatego jak ktoś ma gemy, to kupujcie. Dobra, i Leon, ostatni rekin Leon.
No i to by było na tyle. Sporo mam tych skinów, bo jak wydawałem gemy, to tylko na skiny, nigdy nie kupowałem skrzynek. Yy, no to tak, to była moja kolekcja skinów. A teraz zagramy sobie duo Colette. Jak zwykle. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie odcinki z Among Us i z Football Strike, bo wbiliście pod oboma yy, pięć łapek w górę. Więc, więc teoretycznie nagrałbym dla was <laughs> Football Strike, bo to mówiłem, że jak będzie pięć łapek, to nagrywam. Więc jeszcze nie wiem, czy chcecie, czy to się będzie fajnie oglądało, bo jak nie, to, to nie ma co nagrywać. Nagrałbym Brawla. Dobra, mam w drużynie mister P. Rozwalam tego, on rozwala tego. Dobra, nice. Lecimy po te dwa cuby. W ogóle nie wiem czemu, trzynastego lutego jak to nagrywam, yy, nie ma żadnej darmowej nagrody w sklepie. Nie wiem, co jest grane. Oj, kurde. Ej, jak zginę od tego kolta, to będzie słabo. Bardzo. O nie, nie! Uhu. Co ja zrobię? Nie. Myślałem, że ona tak ucieka tym ultem i jakby myślałem, że to jest ult Bulla. O ja. Dobra. Możemy sobie zagrać w takim razie hardkorową kopalnię. Tak jak mówiłem, jest trzynastego luty, sobota. Więc tak, no. Tego dzisiaj pokazałem wam kolekcję moich skinów. Nie wiem, czy to nie będzie ostatnia gierka. Nie wiem, zobaczymy. Możliwe, że jeszcze jedną po tej zagram i będzie koniec. No, to jest mapa, którą lubię. Jest jedna z moich ulubionych na Gem Graba tak naprawdę. Ale bardzo dawno nie grałem Gem Graba na pucharki. Yy, więc no. Ciągle tylko testuję mapy, bo mam misję. Dobra, Frank zbiera cuby. Okej. Ja się zajmuję zabijaniem. Po co? No człowieku, rozumiem, że tu był Daryl i jest pewnie nadal. No właśnie. Ale no hello, nie trzeba nam niszczyć krzaków. Przecież na gdzie to się będziesz kitro? Jak będzie miał dziesięć, dziesięć gemów. Dobra, chyba każdy będzie zbierał gemy w takim razie, bo ja mam jednego, Edgar ma dwa i jeszcze Frank ma cztery. Ej, co jest? Ile? A, dwa ma? A nie, ja mam też dwa, to dlatego mamy osiem. Dobra, rozwalony. Biorę trzeci. Nie ma. Kurde. Dobra, Edgar bierze, ja biorę i spadamy. Chodź. No, co ten Edgar robi najlepszego?
Boże, zachciało się bić. Pewnie ma misję. Nie, też zresztą mam... No nie. Teraz też mam zresztą misję na, na Green Graba, żeby wygrać. Jeszcze jeden raz muszę wygrać, bo grałem sobie poza odcinkami. I miałem, ale nie zdążyłem na, nie na pucharki yy, grać dzisiaj, więc gramy sobie normalnie na pucharki. I wygraliśmy, więc fajnie. Misja zrobiona. Yy, I po tym może... No i teraz jeszcze jedna gierka może być zagrana. Teraz to leci. I możemy to zagrać. Możemy to. Yy, to oj, to będzie... Mogę dla was nagrać oddzielny z tego, z tego trybu odcinek. Wiecie? No, tego nie będziemy grać na tym. Nagram dla was. A zagramy sobie za dwa. Czemu, czemu nie? Yy, Okej. Okay. Lou, Byron czy Colette? To jest pytanie. Albo dawajcie, ej, Edgara wbijam na pięćset pięćdziesiąt. Na zadymie to powinno być łatwe. W ogóle Edgar jest koksem. Więc... O, oni też mają Edgara. Właśnie o tym mówię. Ja Edgara nie maksuję. Jakoś nie przypadł, nie przypadł mi do gustu. Hop, ale... Ale spoko, czemu nie? Tego sobie wbijamy troszkę, bo tak naprawdę wbiję go bardzo szybko na dwudziestą rangę i przestałem nim grać do tej pory. Już dwa sezony temu. Dobra. I zaraz podskoczę. Dobra, nice. I lecimy. Dobra. Carlos... Kar, Karl rozwalony. <laughs> Dawno nie miałem misji na Edgarze. Kurde. No jak? Oni w ogóle nie bronili. Kogo ja mam w teamie? Yy, I nie wiem, czy nagrywać Brawla też z dźwiękiem. Yy, w sensie, żeby coś, żebyście coś tam słyszeli. Yy, czy też bez, bo nie wiem. Mi się wydaje, że wesele jest. Jak słyszę... O! Zapomniałem, że to nie Colette. Mi się wydaje, że wesele jest. Jak to słyszycie. Ostatnia gierka. <laughs> Miał odcinek mieć osiem minut, a proszę. dwanaście już. No dobra. Zagram sobie tam, bez tych ludków. Więc tak? Dobra. Lecimy z ostatnią giereczką na dzisiaj. I serio ostatnią. O, Brock co ma karnet. Ale nie ma skina. E, jakiegoś zagemy, więc chyba troszkę taki leszczyk. Tak bym powiedział. No nie! Już na początku. No dobra, to jest świetny team. Nie da się ukryć.
O Boże, ja spadnę tylko tym Edgarem, a nie będę go wbijał. Pewnie, znając mnie, pamiętacie też odcinek, jak miałem wbijać Rozę, a skończyło się, że spadłem o pięćdziesiąt pucharków. Bodajże, czy tam dwadzieścia pięć, nie pamiętam. I teraz przez to mam Rozę na pięćset, <laughs> a nie na pięćset dwadzieścia pięć. Ej, ta Colette ma skina, trzeba ją rozwalić w takim razie. Dobra, dawaj, no grajże szybciej, co za głupek. No co jest grane? Normalnie, nie? Beznadzieja, beznadzieja. Aha, jeszcze nie zdążyłem. No, wyśmienicie, wyśmienicie, prawda? Wyśmienicie. Dobra, skaczemy na tą Colette. O ile przeżyje. A, przeżyła. Dobra, nie wyszło. Bardzo. Dobra, rozwalona Colette. Teraz... <gasps> Co? Jezus, jak się wystraszyłem. Co ten Leon tam robił? Już nie widziałem go w ogóle. No i po nas. Straciłem tylko osiem pucharków na Edgarze. Albo dziesięć. Ja nie wiem, na odcinkach mi nie wychodzi, poza odcinkami wyśmienicie. Ja nie wiem. Nie wiem, co się na tym świecie dzieje. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się jutro w kolejnym filmie. Nara.